Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w dzień dzisiejszy, poświęcony w sposób szczególny w liturgii Kościoła świętej Barbarze, męczennicy, patronce w naszej ojczyźnie, zwłaszcza górników. Niewiasta, dziewica, która oddała swoje życie za Chrystusa w Nikomedii, nie, na terenie dzisiejszej Turcji. Wspominając ją w sposób szczególny, szczególny w dzisiejszej Ewangelii stajemy wobec tajemnicy chleba, które Chrystus daje swoim nie tylko uczniom, ale tym, którzy za Nim szli. Dlaczego akurat święta Barbara i chleb, który później wiemy, przeradza się w chleb eucharystyczny? Jest to powiązane z pewną legendą, która wiąże się również z historią świętego Stanisława Kostki. O tym za chwilę. Natomiast dzisiejsza Ewangelia oczywiście stawia w sercu spotkania pomiędzy Chrystusem a tłumami, którzy, które szły za Nim nad Jeziorem Galilejskim, kwestię głodu. Ludzie, którzy trwają przy Chrystusie kilka dni, czują głód. I Chrystus, który wcześniej uzdrowił ich chorych, cierpiących, niewidomych, ślepych, ich kaleki, także wszyscy oddawali cześć Bogu. Teraz, widząc głodnych ludzi, lituje się nad nimi. W tekście greckim mamy piękne słowo, które mówi o tym, że ta litość to jest istotą tego słowa greckiego jest miłosierdzie. Chrystus chce okazać im miłosierdzie. Okazuje się być miłosiernym. Mi-, okazuje im miłosierdzie, widząc ich stan głodu, ich będąc głodnymi. W jaki sposób rozwiązuje ten, tą kwestię głodu? Otóż każe uczniom przynieść to, co mają na podorędziu, i te pięć chlebów i, kilk, i dwie ryby błogosławi, po czym daje uczniom, ażeby rozdawali. I oczywiście dzieje się cud nadzwyczajny nad Jeziorem Galilejskim, nad jeziorem Genezaret, gdzie Chrystus nakarmia tłumy chlebem, który rozmnaża się w jego rękach, na którym odmówił błogosławieństwo. Wiemy, że w tradycjach ewangelijnych, kiedy jest mowa w życiu Chrystusa o rozmnożeniu chleba, jest to nie tylko aluzja, jest to wyraźne wskazanie ku temu, co miało się wydarzyć w dzień ostatniej wieczerzy, kiedy Chrystus bierze chleb i go błogosławi, daje uczniom, mówiąc: bierzcie, jedzcie, to jest ciało moje. Miłosierdzie więc Chrystusa przy nakarmieniu tłumów ma podwójny wymiar. Najpierw Chrystus daje do jedzenia tym tłumom nad Jeziorem Galilejskim, a później w wieczerniku daje tłumom już nie tylko nad jeziorem, ale całemu światu, wszystkim, którzy pragną i są głodni, daje chleb, swoje ciało, siebie samego. I to jest drugi akt, drugie dzieło Chrystusa, bardziej jeszcze ukazujące Jego miłosierne serce niż to pierwsze. Albowiem ciało Chrystusa, które spożywamy, które w sposób cudowny, tak jak nad Jeziorem Galilejskim, nadal rozmnaża się na ołtarzu, jest pokarmem, który daje nam życie wieczne i daje nam komunię z Bogiem. Tego chleb rozmnożony nad Jeziorem Galilejskim nie mógł uczynić. Kiedy więc modlimy się w modlitwie Ojcze Nasz, chleba naszego powszedniego, codziennego, potrzebnego do codziennego życia, daj nam dzisiaj. Czy myślimy tylko o tym chlebie, dzięki któremu nie jesteśmy głodni, który jemy codziennie, tak jak zjedli ci te tłumy, które były wokół Chrystusa nad Jeziorem Galilejskim, czy też kiedy odmawiamy tą modlitwę, to może powinniśmy myśleć raczej o tym chlebie, którym jest sam Chrystus, który zstąpił z nieba, który na ołtarzu Eucharystii staje się samym Bogiem. Więc w modlitwie Ojcze Nasz modlimy się, jak mówią też ojcowie Kościoła, o coś więcej niż tylko o chleb, który daje nam, zaspokaja pokarm, zaspokaja głód cielesny. Modlimy się o to, ażebyśmy jedząc, spożywając ciało Chrystusa, rozumieli, że przyjmując Go zaspokajamy głód duchowy, który prowadzi nas i wprowadza w tajemnicę życia Bożego.
Dlaczego wspominamy też świętą Barbarę w tym kontekście? Otóż jeden z naszych wielkich polskich świętych, święty Stasiu Kostka, który przebywał w Wiedniu na studiach, gdzie wysłała go rodzina, dosyć zamożna, z Rostkowa, e, mieszkał w domu człowieka nienależącego do Kościoła katolickiego, luteranina. Kiedy Stasiu był chory, niestety ksiądz nie mógł przyjść z komunią do jego domu ze względu na sprzeciw tegoż luteranina. I wtedy dzięki modlitwom samego Stanisława, jeden z obecnych w pokoju jego kolegów, który był przy nim, potwierdził tą wizję, że Stasiu wykrzyknął: oto święta Barbara z dwoma aniołami przynosi mi komunię świętą. W tej chorobie, kiedy Stasiu był ciężko chory, zwrócił uwagę, że myślał i pragnął nie tyle chleba przede wszystkim powszedniego, ziemskiego, ale pragnął chleba niebieskiego. Jest to dla nas też przypomnienie i zarazem stawiamy sobie pytanie, czy jestem głodny? Czy odczuwam głód Eucharystii? Czy też nie? Jakie jest moje życie duchowe? Czy rozumiem, że Eucharystia zaspokaja wszelkie moje pragnienia duchowe, łącznie z pragnieniem życia, zdrowia, życia na wieki, zjednoczenia z Bogiem, doświadczenia miłości, pokoju serca, tych wszystkich rzeczy, których na co dzień tak nam bardzo brakuje. W trudnych więc sytuacjach i w tych sytuacjach codziennych naszego życia odmawiajmy modlitwę Ojcze Nasz, myśląc o Jezusie, który miłuje się, na, lituje się nad naszym głodem, nad głodem nie tylko fizycznym, jak nad Jeziorem Galilejskim, ale o wiele bardziej lituje się i okazuje nam miłosierdzie, dając nam siebie samego jako chleb duchowy i zarazem też cielesny. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.